Cześć, tu Adam z Almost Wild z tej strony. Jako że Roman jest w rozjazdach, więc wziąłem sprawy w swoje ręce i korzystając z okazji i możliwości sfilmowania czerwonego księżyca, chwyciłem za aparat i ustawiłem się w oczekiwaniu. Niestety z całkowitym zaćmieniem księżyca przyszło również bardzo mocne zachmurzenie, więc wyszło co widzicie. Tak dla wytłumaczenia, czerwony księżyc to zjawisko astronomiczne nazywane potocznie krwawym księżycem, które występuje podczas całkowitego zaćmienia księżyca i zdarza się bardzo rzadko, raz na parę lat. Ale zachęcony tymi nagrywkami postanowiłem sfilmować dla Was rykowisko. Wstałem o świcie, jak nakazuje zwyczaj, ale nic z tego nie wyszło, bo została mnie mgła jak mleko, więc nagrań nici. Chociaż ptaszki się nagrały. Modraszki zwyczajne, żywo zainteresowane pozowaniem, stanowią wdzięczny obiekt do obserwacji ich zachowań. Jedne się myją, drugie polują na owady. Naprawdę super widok. Następna próba filmowania rykowiska została podjęta już późnym popołudniem. Na początek przywitały mnie żurawie i ich donośny klangor. Powiedziałbym majestatyczny, ale to określenie zarezerwował Roman, więc nie będę go podbierać. Przy okazji przeraziłem się, jak brudną mam matrycę w aparacie. Trzeba koniecznie coś z tym zrobić. Przybywszy na miejsce, miałem plan schować się w wysokich zaroślach, ale jak widzicie, wyprzedziły mnie pszczoły i nie chcąc ryzykować ukąszenia, schowałem się pod nawisem drzew. Sarna, która zobaczywszy mnie wesoło zaczęła uciekać, nie wróżę, że moja kryjówko czatownia jest profesjonalna.
No i teoria zmieniła się w praktykę. Licówka jak tylko przyszła, dostrzegła mnie i niespiesznie, aczkolwiek zdecydowanie pobiegła do reszty powiedzieć, że człowieki chcą znowu je podglądać bez pozwolenia. Cóż za wścibska z nas rasa. Kontemplując tak porażkę, przypomniałem sobie, że kiedyś sfilmowałem, jak jelenie reagują na wilki, czyli na ich atak, więc chciałem wam je pokazać w ramach ciekawostki. Nic związanego z rykowiskiem, ale sprawa warta pokazania. A tymczasem wieczór zbliżał się wielkimi krokami i zostało już tylko odwiedzić magiczną polanę następnym popołudniem. Dzisiaj już nic nie zwojuję. Jak widać, jestem ewidentnie spóźniony. Jelenie już tu są. Same łanie i jeden byk. Ale pewnie gdzieś w zaroślach chowają się chłysty, które jeszcze uczestnictwo w rykowisku mają przed sobą. A na razie raczej obawiają się stanąć w szranki z szefem tej polany. Jak widzicie, ciepłe powietrze sprawia, że nagrania wyglądają jak z afrykańskiej sawanny. Niby psuje to jakość, ale jak pomyślę, że zbliża się ta część roku, której będę mógł tylko pomarzyć o ciepełku podczas nagrywania, to jakoś tak mi smutno się robi. Zdecydowanie bardziej lubię, jak jest cieplej niż zimniej.
Jako że spóźniony nie zająłem dogodnej pozycji, musiałem wręcz czołgając się podchodzić coraz bliżej jeleni. A jak wiecie, w ich przypadku obserwujecie wiele par oczu czujnych łań. Jeleń byk zaczął zaganiać łanie, ale ryczał bardzo sporadycznie, nic dziwnego, nie miał za bardzo konkurencji do walki.
A jednak powiem to, majestatycznie wygląda to byczysko, jeszcze z wiszącymi kawałkami traw na porożu. Warto było się czołgać. O, i jest jak mówiłem, chłyst, czyli młody jeleń, nawet nie podejmuje próby zawalczenia o łanie, a nasz główny bohater ewidentnie go ignoruje, nie zwracając na młodego uwagi. Jednak chyba wielkość ma znaczenie. Pożegnała mnie sarna już praktycznie po nocy, więc czas kończyć ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym. Cześć!